Hej, cześć, siema, neczko, zdróweczko wam wszystkim, ja jestem Reksiu, a to jest Thief.
This is the chest where I keep all my supplies. I should ready myself before I leave.
Gareth coś ciekawego mówi? Nie, jednak nie. Powiedział nam tylko, że w tych skrzyniach tutaj możemy trzymać swoje zapasy. Jesteśmy w wieży zegarowej, w Clock Tower i tutaj właśnie sobie pomieszkujemy. Nie wiem, czy przez jakiś czas, czy ogólnie, bo niestety w poprzednie Thiefy nie grałem, ale mam zamiar zagrać sobie na pewno w trójkę. F1, co tu jest napisane? Słynny naszyjnik z gwiazdą Aldale został w tym tygodniu złożony w skarbcu pierwszego banku na targu kamieniarzy do czasu rozwiązania sporu w jego sprawie. Jak pisaliśmy w zeszłym miesiącu, Lady Abigail Hadnell zginęła w straszliwym pożarze, który strawił jej dom. Drogocenna gwiazda Auldale cudownie przetrwała pożogę. Dobra. Odnalezienie jej potomków. No nie ma problemu. Mam pytanie, czy ja się do tego banku jakoś tak mogę dostać? Czy to jest tak bez podstawy, te gazety są rzucane, czy to są takie
If I find things that I want to keep, I can put them here. Right now, the only thing collecting here is dust.
side questy? Mhm.
How long have I been away?
Dobra. Unikatowe łupy, a to jest zwykła skrzynia, tak? Na łupy. I co ja tu mogę zatrzymać? Strzała ze sznurem, bo... Aha, to wszystko. A to miejsce w sumie... Nie, to ja sobie to będę nosił przy sobie. Tak mi się wydaje, że i tak tych strzał praktycznie nie używam, więc... No więc dobra, idziemy. Albo nie. A to chyba nas troszeczkę Gareta zdziwiło. Znaczy nie tyle co zdziwiło, to zaskoczyło. Aha. Kolejna wiadomość. Kolejne zlecenie może. Wybierz się do czarnej alejki i nie zdążyłem dalej przeczytać, ale mamy tylko wybierz się do czarnej alejki. Napisy są w tej grze tak strasznie niesynchronizowane i do dupy zrobione, że aż to przechodzi ludzkie pojęcie. Tak, chcę wybrać się do targu kamieniarzy. Mamy się spotkać z Basso, nie przeczytałem gdzie, ale gdzie się mamy z nim spotkać. Notabene właśnie wypuściłem pierwszy odcinek Thiefa, to tak by the way. <laughs> Jakby ktoś się zastanawiał, jaka jest teraz pora, to jest właśnie 13 godzina w sobotę. A u was w momencie, kiedy ten odcinek wyszedł, powinna być 15 w niedzielę.
From this day forward, any citizen caught thieving will be hanged by the neck.
Mhm, no to... Ale wydaje mi się, że Garretowi to jakoś specjalnie...
Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift. In my line of work, I'm inclined to agree.
Aha, okej. W każdym razie wydaje mi się, że to co ten tam człowieczek mówił jakoś specjalnie na Garreta nie wpłynie, bo on i tak się nie da złapać, więc <laughs> spoko.
Yesterday, I could have sworn I saw a man dressed in black crossing the roofs outside our apartment.
O, to o nas.
The rooftops? What was he doing up there?
O.
I don't know. I pulled away from the window. If I couldn't see him, he couldn't see me.
<laughs> Ale być może słyszał. Dobra, to zrobimy sobie tak. Na pewno na tą stronę. Jezus, ojej, hop. Tutaj na dach. I do Basso na sam dół. To trochę głupio zrobiłem, bo mogłem po prostu zejść tędy gdzieś.
I'm starving.
Nie na dół tu. Gory, ja cię zabiję, co ja zrobiłem? Aha. Okej, zjadłem trochę żarełka i bardzo dobrze. Dobra, idziemy do Basso. Czarna alejka. Mieliśmy, no właśnie, mieliśmy się chyba z Basso w czarnej alejce spotkać, tak? Tak jest, dokładnie.
Come on. Someone wants to meet you. <coughs> Oh, your jolly nature?
Why me?
Your engaging conversation? I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him.
Who is he?
He's Orion. One of the guys standing up against the Baron and sticking up for normal people like you and me. Well, me, anyway. He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place. He's down here helping the poor sods who have the gloom. It's nice to see someone putting their money where their mouth is. And, try not to be too, you know, you. We need this.
Not enough for my liking.
How so?
I can still see your face.
It's good that you came, Garrett.
You're paying, aren't you?
With what little I have, yes.
Well, you've bought my attention for now, at least.
Good. Please. Walk with me.
The Baron favors progress over pain, metal and stone over flesh and blood. And look what has happened.
I don't get involved in politics.
Ah, yes. You pride yourself on being a loner. Do you really think you have no stake in this?
It works for me.
But for how long?
Garrett? Garrett, I'm slipping! Ah!
This is your city, too?
Uhuhu, to jakieś wspomnienie małe? Coś się Garretowi działo z głową. Być może to od tego kamienia i od tego wszystkiego, co się tam działo w pierwszym odcinku albo drugim, pierwszym.
You passed out. Are you okay?
I'm fine. What do you need from me?
I require a book. It's the only one of its kind still known to exist. I'm told it lies hidden somewhere in the House of Blossoms. <sighs> That brothel is busy day and night with the rich and famous.
Not enough for my liking.
Discretion is the key.
I can still see your face.
I don't normally hold with stealing, but in times like these,
Man of politics stealing by proxy. Sounds about right.
as right as a thief who steals for a good cause.
Czyli Garrett to taki dobry złodziej, jeżeli można go tak nazwać.
I'll get you your book.
You will be helping to secure a better future for everyone.
I'll remember that.
Okej, czyli nowe zlecenie mamy, które oczywiście będzie trzeba rozwiązać. Niestety dzisiejszy odcinek będzie krótszy, jakieś 25 minut będzie miał, dlatego że za minut
The House of Blossoms. I never went there, but I know someone who did.
jakieś 20 będę musiał wychodzić z domu, więc no.
Erin.
Ale dobra. Idź do kryjówki Erin w Nadrzeczu.
Coffee beans.
Muszę się tu skradać przed nimi? Chyba tak, bo jest godzina policyjna, jest noc. Tak mi się wydaje. Że przynajmniej powinienem. A tutaj mamy coś ciekawego, czy powinienem może iść za nimi? Mamy tabliczkę, którą sobie bardzo chętnie odkręcę.
Now, what do we have?
Jezus, przez 10 minut nie potrafi tutaj nikt nie wyjść do tego jebanego pokoju. Dobra. Poczekamy sobie, aż oni przejdą, chyba że mogę się gdzieś tutaj wspiąć.
Hungry as a...
Mogę czy nie mogę?
Hop, nie wydaje mi się, żebym dał radę.
Not enough for my liking. I can still see your face.
Ale za to mogę sobie przejść tędy. Tak, żeby mnie nikt nie zauważył. Aha. Czy tu kogoś mamy? Tak, jest jakiś sobie człowieczek. Dobra, czyli to już byłem. Ogółem tą okolicę znam, to jest cały czas to miasto. Ale bym chciał sobie zejść... Ejku. Tu chciałbym wejść, do tego domu obok. Otwórz zamek. Okej, jeden. Drugi. Trzeci. I otwórz drzwi.
Wish there was a sloop stall nearby.
Ktoś tu jest? Tak, że tak zapytam. W szafie się mogę schować, ale... Aha. Mogę... Coś stało? Jezu, ja nie wiem, co się stało. Nie mam pojęcia. A jak to nacisnę... Nie no. Jak to nacisnę jeszcze raz? Nie no, coś się już stało, a ja nadal nie wiem co. Tam jest ta skrzynia, ja nie wiem, jak do niej dojść. Że z drugiej strony jakoś trzeba, ale... Podejrzewam, że tutaj... Aha, strażnik. Ja sobie poczekam, aż on sobie pójdzie. To będę mogę zamknąć już drzwi. Dobrze. Ja cały czas nie wiem, czy ja mogę się nie skradać po tym mieście, ale... No cóż. Tam na szczęście póki co nikogo nie ma. Hop do cienia. Hop do cienia. Czy mogę wejść sobie tutaj? Chyba tak. Myślę, że nikt mi nie zabroni. Idzie tu ktoś? Nie. No to wchodzimy. Co mamy tutaj z kolei? Zgaszę sobie te świeczki. No, nożyk do włosów, bardzo miło. Wiecie co, chyba jeszcze nie będę w tym odcinku zaczynał tego zadania. Dlatego, że tak jak mówiłem, za niedługo będę musiał wychodzić i będzie to troszkę irytujące, jeżeli dla was tak strzelam, jeżeli będę mógł. Wszystkiego najlepszego, dostałem osiągnięcie. To będzie dla was troszkę irytujące, jeżeli będę zadanie w środku nagle przerywał. Tak mi się wydaje. Aha, czyli ja po prostu sobie z tego wychodzę, to było takie... Okej, ja myślałem, że to jest gdzieś przejście. To ja wracam na ulicę, prawda? No dokładnie. Te drzwi mogę otworzyć? Byłem już tu? Czy to jest to samo miejsce? Nie, to jest to samo miejsce. Nie, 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 wyjdź, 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 Garrett.
Just cut.
Good luck getting the administration to do the paperwork.
Okej, czy tutaj ktoś... Czy tu ktoś idzie? Tak, idzie, idzie, idzie ktoś.
So hungry.
I jeden gość nawet podchodzi tu. Czy naprawdę nie jest dobrym pomysłem? Bo mnie z tą świeczką swoją zauważy. A nie, poszedł. Dobra, to pójdę już do punktu tam zadania, albo jeszcze sobie troszkę pokradnę po tym mieście. Mogę tu wejść na przykład? Tam? Chyba nie. Chyba nie bardzo. Tu u panów z tego co widzę nic ciekawego nie ma. O! Tego nie zauważyłem wcześniej. Okej, jesteśmy na dachu? Nie. Jesteśmy po prostu na jakimś wyższym piętrze miasteczka. Tylko pytanie, czy tam jest coś ciekawego. A mogę na przykład sobie przeskoczyć tutaj? Mogę. Okej. Wracają tutaj, no nie? No właśnie. Dobra, to ja sobie chwilkę na nich poczekam i za chwilkę tam wrócę. Tak jak mówię, dzisiaj sobie troszkę pokradamy to miasto. A to gdzie prowadzi? No, otwieraj, otwieraj, bo jeszcze mnie zauważą. Za chwilę. Okej. Gdzieśmy tutaj doszli, bo jeszcze mnie tutaj nie było, skoro jest wszystko zapalone. Mam nadzieję, że do jakiegoś ciekawego miejsca. O, jest tu coś? Dobra, świeczkę mogę zgasić. Ale pytanie, czy coś tu jeszcze... Jest jakiś obraz, za którym bym mógł coś znaleźć, czy cokolwiek? Nie, no to puste miejsce. No tak. Podglądaj, to jest genialna kryjówka. Trz, trz. Dobra. Naprawdę nie ma tutaj żadnej innej drogi, to mi się wydaje, że jest coś niebieskiego. A no dokładnie jest. Mhm. Dobrze zauważyłem, ale nie wiem, jak ja mam do tego dotrzeć. Może łuki strzały załatwią sprawę. Jak tu się wybierało broń? Potrzebowałbym... O, tępe strzały. To są chyba tępe strzały. Tak jest. Okej, dobra. Uhuhu, a w ogóle kompletnie nie miałem pojęcia, że tutaj znajdziemy coś takiego. Shit. Tu gdzieś jest. Tu, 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 tu.
Gdzie tu jesteś? No, pokaż się. Dobra. Strasznie lubię otwierać zamki, jak mi się to podoba. Szczerze mówiąc, to w przyszłości też bym się chciał czegoś <laughs> takiego nauczyć. Znaczy nie wiem, po co by mi to było, ale jednak mimo wszystko wydaje mi się, że fajna umiejętność. Siup. Dobra. Uhuhuhu. Jedzonko, jedno. Drugie, to jedno już zjem teraz. Dobra. Co to jest? Mapa przemytnika, zaułek węgorzy. Czara i pierścień. No super. I mam 1000 do wydania, więc muszę iść do tego mojego panego sprzedawcy, który by mi tam powiedział, to jest moje. <laughs> Co mogę sobie kupić. Dobra. Okej. Czekajcie, spróbuję teraz normalnie chodzić bez skradania się. Zobaczymy, czy to coś zmieni. Czekajcie, czy
Wish we could just cut down the lot of them.
oni mnie zaczną zauważać? Tak! Shit, czyli nie mogę się tutaj poruszać.
Did you see someone or not?
Aha.
Whoever's there, show yourself.
Będzie tu szedł, jak tak, to ja spierdzielam tam.
If it's nothing, get back to your post.
Shit. Chcę sam sobie przemknąć szybko, ale nie mam czasu.
I should have learned to read.
Podejdą tutaj, czy nie? Chyba nie. Dobra. Sobie wyjdę. Jak się okaże, że właśnie tutaj stoją, nie? Nie. Wszystko jest git. Dam radę. Czekajcie, tam mogę gdzieś wyjść na drabinę, a ja bym... I to zrobię. Siup. Strasznie mnie interesuje, gdzie jest ten mój taki gość, z którym mogę sobie handlować, ale nie pamiętam. Targ kamieniarzy. To jest wieża, tak? Zegarowa, dokładnie. Tam sobie mogę z powrotem wejść, a ja bym strasznie się chciał dostać do tego pierścienia, o którym czytałem. O, to mogę jakiś domek okraść. Bardzo przyjemnie. Dobra. Maszujemy E. Jesteśmy. Ciekaw jestem, dlaczego w tych domach nigdy nikogo nie ma. To by było takie bardziej interesujące, gdyby tutaj ludzie byli. Dobra, wiecie co? Tak, najpierw gasimy światło. Siup. Bo nam się będzie łatwiej schować. Tu już nic widzę, że nie ma. Okej, dlatego schodzimy na dół. Kolejne okno. Nie, coś tutaj musi być ciekawego.
Albo jakieś tajemne przejście może? No, otwórz zamek, save, super. Jest znowu taki trudny dosyć do otwarcia zamek. A gdzie jesteś? Tu. Tu gdzieś. Pięknie. Siup.
I'll be glad when this is all over.
Oraz... No, halo. Tu jest gdzieś. Shit. Tutaj. I ostatni. Tu. Gdzieś tu. Tak. Okej. Z głowy. A ciekawe co w sejfie. Uhuhu. Będą za to pieniążki? Tak, po piersie barona. Mam już 1000.
Night's going on.
Znaczy, no, prawie. 999. Ładna kwota. W szafkach na pewno coś będzie. No właśnie. Kałamarz. Pióro. Gazety, które sobie za chwilkę poczytamy. Więc to mogę podnieść to? Nie, ale gazetę sobie za chwilę dopiero przeczytam. Zastanawiałem się, czy tą fiolkę mogę podnieść. Znaczy fiolkę, piersiówkę. Blokada. Raport straży. F1, a co to? Raportujący strażnik Manion. Skład broni 6C przeniesiony do Czarnej Alejki. Wyposażenie przejrzane i spisane przez strażników Maniona i Kosa. Okidoki. Dobra, jest 20 minut nagrywam, ale ja bym chciał bardzo znaleźć mój telefon. Jest tutaj. Chciałbym zobaczyć, dobra. Za jakieś 5 minut skończę odcinek. Nowe instrukcje. Aha, okej, dobra. To mnie mało interesuje, chyba. Postaramy się wyjść tędy. I jeszcze sprawdzę, czy na pewno na górze niczego nie ma. O, jest, oczywiście, że jest, tylko nie zauważyłem. Jest piersiówka. 8. No właśnie, dlatego my sobie wyjdziemy tędy. Bo jakby nie patrzeć, jeżeli wyjdziemy tam, to zejdziemy na poziom ulicy. A w sumie, dlaczego mamy to robić, jeżeli możemy sobie dalej skakać po dachach? Prawda? Tu nic nie ma. To ja sobie może... Nie no, tam nie przeskoczę. Zastanawiam się, czy coś obok tych strażników jest.
I need to sleep.
Ja bym strasznie chciał znaleźć ten bank, jak on się nazywał? Nie, F1. Dokumenty. Targ kamieniarzy. Nie. Gazety. Naszyjnik z gwiazdą. Pierwszy bank. Okej. To szukamy gdzieś jakiejś nazwy pierwszy bank. Nie wiem w sumie, jak jest bank po angielsku, chyba tak samo. Jeżeli tak, no to First Bank, nie? Pytanie gdzie? Czy tam było coś napisane? Czekajcie, pobiegam sobie jeszcze chwilkę po tym mieście.
Okej. To okno, któreś mogę otworzyć? Nie bardzo. O, tam mamy coś, co możemy ukraść, tak w sumie. Hop. Siup. Dobra, ponad 1000 jest i trzeba byłoby to wydać. Więc ja sobie muszę przypomnieć...
It's cold out tonight.
Tam jest jeszcze coś. Dobra, to ja sobie zejdę tędy. Hop. I tutaj gdzieś było, prawda? Nie, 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 nie. Tu. Shit. Nie chcę spadać tam na dół, dobra. Odpuszczę sobie to. Tam dalej nic nie ma, prawda? Tutaj dalej. Nope. Dobra. To wracamy. Za dużo mówię dobra, tak by the way. <laughs> Siup. Okej. Ale ja strasznie bym chciał znaleźć ten bank. A nie wiem niestety, gdzie on jest. Powinno mi się pokazać na mapie. Jak tam dojść? Bo tutaj jest, widzę, jakieś... O, i znowu? Jakoś ładnie okno otwarte. Tak, tu była zapadka jakaś. Co ona robiła? Nic. Znaczy tylko, że nas wykrywało. A tu już chyba byłem, prawda? No dokładnie, tu już byłem. Tak jest. Tutaj jest taka zapadka, która... Czekajcie. Nie, chcę wejść i wam pokazać, ale chyba się nie uda. Po prostu stąd wlatuje kolec z tego takiego okienka. <laughs> Newspapers, to tutaj jakby nam się udało tutaj włamać, to by było... To byśmy mieli informacje o gazetach i tak dalej. Tam nie doskoczy ten Gareth, nie? Czekajcie, zastanawiam się, czy jakoś od drugiej strony by się tutaj nie udało dojść. Tylko tędy nie ma tutaj nic. Albo przynajmniej bym sobie spojrzał, czy da się jakoś wspiąć. Nie da się. To jak tam dojść? Dobra, to spróbuję skoczyć. Jedno jedzonko mam. Coś mnie zaczął zauważać? Nie wydaje mi się. Spróbuję tu skoczyć. Oj, telefon. Wyłącz, budzik. Dobra, to spróbuję skoczyć. Jak mi się nie uda, to kończymy odcinek. No nie udało się i nie żyję. Okej. Matko Boska Częstochowska. Ja pierdzielę. Tak spieprzyć sprawę i to wszystko, co teraz zrobiłem, muszę to robić jeszcze raz. Dobra, to sobie to zrobię po nagraniu. No, teraz muszę iść, wyjść z domu, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subskrypcjach i hej, cześć, papa. Adios, my friend.